Czy poszukujesz kościoła?
Are you looking for a church? If that's the case, there's a wide variety of denominations to choose from.
Jeśli tak, to istnieje całe mnóstwo denominacji, z których możesz wybrać.
An online post entitled, How Many Christians Are in the World Today by LearnReligions.com states, according to the Center for the Study of Global Christianity at Gordon-Conwell Theological Seminary, there are approximately 41,000 Christian denominations and organizations in the world today.
W artykule serwisu learnreligion.com zatytułowanym Ilu jest obecnie na świecie chrześcijan czytamy: Według Centrum Studiów nad Światowym Chrześcijaństwem na Seminarium Teologicznym imienia Gordona Conwella obecnie na świecie istnieje w przybliżeniu 41 tysięcy chrześcijańskich denominacji i organizacji.
Many of these denominations have radically different teachings revolving around the nature of God, heaven, hell, salvation, prayer, the Ten Commandments, and Bible prophecy, to name a few.
Wiele z nich prezentuje radykalnie różne nauki odnośnie m.in. natury Boga, nieba, piekła, zbawienia, modlitwy, 10 przykazań oraz biblijnych proroctw.
For example, some churches claim that God is a Trinity, while others claim that He isn't.
Dla przykładu, niektóre kościoły głoszą, iż Bóg istnieje w trzech osobach, podczas gdy inne temu zaprzeczają.
Some will tell you that you need to keep God's commandments, while others will tell you that we're not under the law anymore.
Niektóre będą mówić ci, że musisz zachowywać 10 przykazań, a inne, że nie jesteśmy już pod prawem.
Some churches will tell you that we go straight to heaven or hell when we die, while others say God's judgment has to take place first.
Pewne kościoły powiedzą, że po śmierci idziemy prosto do nieba lub piekła, a gdzie indziej dowiesz się, że najpierw musi nastąpić sąd Boży. Kościół powszechny głosi, że powinieneś modlić się do Matki Jezusa lub świętych, aby mogli się za tobą wstawiać, nawet pomimo, że nie ma na to poparcia w Biblii.
One major church claims that you need to pray to Jesus' mother or the saints so they can make supplication for you, even though you don't find examples of that in the Bible. One church adds to the Bible with a book they call Another Testament of Jesus Christ, with revelations that contradict what is written in the inspired scriptures.
Jeden z kościołów dodał do Biblii księgę o nazwie Jeszcze jedno świadectwo o Jezusie Chrystusie, zawierającą objawienia sprzeczne z tym, co jest napisane w całym natchnionym Słowie Bożym.
There's even one church that invented their own version of the Bible to suit their doctrines, which claim Jesus is not divine and you have to call God Jehovah.
Istnieje nawet kościół, który stworzył swoją własną wersję Pisma Świętego, by przemycić swoje doktryny, według których Jezus nie jest istotą boską, a samego Boga należy nazywać imieniem Jehowa.
And the list goes on.
To tylko kilka ze sprzeczności, jakie znajdziesz pośród rzekomo chrześcijańskich kościołów.
These are just a few contradictions that you find among some professing Christian churches today. In addition, all of these denominations claim they are God's church.
W dodatku wszystkie te denominacje głoszą, że są prawdziwym Kościołem Bożym, jednakże z tak wieloma sprzecznościami, jakie między sobą reprezentują, nie może być to prawdą, a jedynie wprowadza zamieszanie.
But with so many contradictions among them, that can't be right. That's confusing. And 1 Corinthians chapter 14 verse 33 says, For God is not the author of confusion, but of peace, as in all the churches of the saints.
W pierwszym liście do Koryntian 14:33 czytamy: Albowiem Bóg nie jest Bogiem nieporządku, ale pokoju, jak we wszystkich zborach świętych. W jaki więc sposób możesz odnaleźć ten właściwy kościół oraz czy w ogóle Bóg ma w obecnym czasie taki kościół, któremu udziela swojego poparcia?
So how do you find a good church to go to? And does God have a specific denomination he endorses today? That's what I'm going to be addressing in this video.
Będę o tym mówił w tym materiale, ale zanim zacznę, to chciałbym podziękować grupie Give Glory to Him za ufundowanie tego odcinka.
But before I do, I want to thank Give Glory to Him for sponsoring this video. Give Glory to Him is a Christian music ministry on YouTube, and they have a lot of inspiring Christian music videos with stories as to how some of the most popular hymns came about.
Give Glory to Him to chrześcijańska grupa muzyczna i na swoim kanale YouTube mają wiele inspirujących klipów z chrześcijańskimi hymnami. Szczerze polecam regularne sprawdzanie ich kanału oraz kliknięcie karty w prawym górnym rogu ekranu.
I highly recommend that you check out their most recent upload by clicking on the card in the upper right-hand corner of the screen.
To historia stojąca za popularnym hymnem pod tytułem Jakiegoż przyjaciela mamy w Jezusie.
It's the story and song to the popular hymn, What a Friend We Have in Jesus. And while you're there, don't forget to subscribe to Give Glory to Him.
A gdy już tam będziesz, nie zapomnij zasubskrybować ich kanału. A teraz wracając do tematu odnalezienia właściwego kościoła.
Now back to how to find a good church. Before I get into that though, I want to ask you, what do you think is important to look for when searching for a good church?
Wcześniej jednak chciałbym zapytać Cię, jak uważasz, na co warto zwrócić uwagę w szukaniu dobrego kościoła? Daj mi znać w sekcji komentarzy.
Let me know in the comments section. Now, even though the Bible doesn't come out and say that you need to join a particular denomination, like the Baptist Church or the Catholic Church or something like that, it does give us some guidelines to help us find a good church.
Chociaż Biblia nie zawiera wyraźnej nazwy konkretnej denominacji, do której powinno się dołączyć, jak na przykład baptyści czy katolicy, to jednak można w niej znaleźć pewne wskazówki na ten temat.
For example, Ephesians chapter 4 verse 4 tells us, there is one body and one spirit, just as you were called in one hope of your calling.
Przykładowo w liście do Efezjan 4:4 czytamy: Jedno jest ciało i jeden duch, jak też zostaliście powołani w jednej nadziei waszego powołania.
The church is the body of Christ.
Kościół jest ciałem Chrystusa.
1 Corinthians chapter 12 explains how believers are all individual members of Christ's body, which is the church.
12 rozdział pierwszego listu do Koryntian wyjaśnia, że każdy wierzący jest osobnym członkiem ciała Chrystusowego, jakim jest Kościół.
Verses 27 through 28 read, Now you are the body of Christ and members individually, and God has appointed these in the church.
W wersetach 27 i 28 czytamy: Wy zaś jesteście ciałem Chrystusa, a z osobna członkami, a Bóg ustanowił niektórych w Kościele.
Notice how the words body and church were used synonymously here.
Zwróć uwagę na to, w jak równoznaczny sposób słowa ciało i Kościół zostały tu użyte.
First apostles, second prophets, third teachers, etc.
Najpierw jako apostołów, potem proroków, po trzecie nauczycieli i tak dalej.
So that tells us that God does have, and he always has had, a particular church which he has called believers into.
Widzimy więc, że Bóg ma i zawsze miał swój konkretny Kościół, do którego powoływał wierzących.
In New Testament times, that was pretty easy to identify because there was initially only one body of Christian believers centered in Jerusalem.
W czasach nowotestamentowych był on łatwy do rozpoznania, ponieważ pierwotnie było tylko jedno chrześcijańskie ciało wierzących skupionych w Jerozolimie.
For instance, in speaking about Paul and Barnabas, Acts chapter 15 verse 4 says, And when they had come to Jerusalem, they were received by the church and the apostles and the elders, and they reported all things that God had done with them.
Na przykładzie Pawła i Barnaby w Księdze Dziejów Apostolskich 15:4 czytamy: A gdy przybyli do Jerozolimy, zostali przyjęci przez Kościół, apostołów i starszych i opowiedzieli o wszystkim, czego Bóg przez nich dokonał.
The church at Jerusalem sent missionaries out like the Apostle Paul to convert the Gentiles, which led to the establishment of churches in Rome, Corinth, and Ephesus, to name a few.
Kościół w Jerozolimie wysyłał misjonarzy takich jak apostoł Paweł, aby ci nawracali pogan, co doprowadziło do utworzenia kościołów między innymi w Rzymie, Koryncie i Efezie. Nie były to jednak osobne kościoły jako instytucje.
But these were not separate churches per se. They were groups of believers that adopted the same beliefs as the church in Jerusalem.
Były one grupami ludzi, którzy przyjęli te same zasady wiary, co Kościół w Jerozolimie.
By today's standards, that would be considered the same denomination of Christianity.
Według dzisiejszych standardów byłyby one uznane za te same denominacje chrześcijańskie.
However, as time went on, many groups calling themselves Christians began emerging with differing beliefs.
Jednakże z czasem wiele grup nazywających się chrześcijańskimi wyłamywało się z różnymi wierzeniami.
More confirmation that God has always had a specific church that he has called believers into is found in John chapter 10, verse 16.
Kolejne potwierdzenie tego, że Bóg zawsze miał swój konkretny kościół, do którego powoływał wierzących, znajdziesz w Ewangelii Jana 10:16, gdzie Jezus powiedział: Mam i inne owce, które nie są z tej owczarni, również i te muszę przyprowadzić, i głosu mojego słuchać będą, i będzie jedna owczarnia i jeden pasterz.
There Jesus said, And other sheep I have which are not of this fold. Them also I must bring, and they will hear my voice, and there will be one flock and one shepherd.
Jezus mówił o jednej konkretnej owczarni, do której wzywał wierzących.
Jesus spoke of one specific fold that he calls believers into.
Dziś jednak do wyboru mamy tysiące z nich.
Today we have thousands of folds to choose from. But now we're going to start narrowing them down to find the one that Jesus is calling us into today.
Teraz jednak zawęzimy kryteria, aby znaleźć tę, do której powołuje dziś Jezus. W Księdze Objawienia 12:17 czytamy: I zawrzał smok gniewem na niewiastę i odszedł, aby podjąć walkę z resztą jej potomstwa, które strzeże przykazań Bożych i trwa przy świadectwie o Jezusie.
Revelation chapter 12 verse 17 says, And the dragon was wroth with the woman and went to make war with the remnant of her seed, which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. A woman in the Bible symbolizes a church.
Kobieta symbolizuje w Biblii Kościół. Przykład znajdziesz w przypowieści o 10 pannach oczekujących na powrót Jezusa Chrystusa.
For example, the parable of the 10 virgins symbolizes the church at the return of Jesus Christ. Notice how the dragon, who symbolizes the devil according to Revelation chapter 12 verse 9, makes war with the remnant of the woman's or church's seed.
Zwróć uwagę na to, że smok, który zgodnie z wersetem 9 12 rozdziału Księgi Objawienia symbolizuje diabła, podejmuje walkę z resztką potomstwa kobiety, to jest Kościołem.
A remnant is the last remaining portion of something, so this is talking about God's end-time church.
Resztka to ostatnia część, jaka po czymś pozostała, więc jest tu mowa o Bożym Kościele czasów końca.
And this woman, or church, is characterized by two key features.
A ta kobieta, czyli Kościół, charakteryzuje się dwoma cechami kluczowymi.
It keeps the commandments of God and has the testimony of Jesus Christ.
Przestrzega Bożych przykazań i ma świadectwo o Jezusie Chrystusie.
The fact that this church keeps the commandments of God really narrows down our search for God's church for today, because most churches aren't keeping all of the commandments of Some churches teach that Christians don't have to keep the Ten Commandments because we are not under the law anymore, we are under grace.
Fakt, że Kościół ten przestrzega Bożych przykazań, radykalnie zawęża nasz obszar poszukiwań, ponieważ większość kościołów nie przestrzega wszystkich przykazań. Niektóre kościoły głoszą, że chrześcijanie nie muszą przestrzegać 10 przykazań, gdyż, jak twierdzą, nie jesteśmy już pod prawem, ale pod łaską.
That comes from a misunderstanding of what not being under the law means and how grace works.
Ta teza wywodzi się z niezrozumienia stwierdzenia nie być pod prawem, a także tego, jak działa łaska.
Grace does not give us liberty to sin.
Łaska nie daje nam wolności do grzeszenia, lecz daje wolność od grzechu.
It gives us liberty from sin. Romans chapter 6 verses 1 through 2 puts it this way.
List do Rzymian 6:1 ujmuje to w taki sposób.
What shall we say then?
Cóż więc powiemy?
Shall we continue in sin that grace may abound?
Czy mamy pozostać w grzechu, aby łaska obfitsza była?
Certainly not.
Przenigdy.
How shall we who died to sin live any longer in it?
Jakże my, którzy grzechowi umarliśmy, jeszcze w nim żyć mamy?
Other churches do teach their members to keep the Ten Commandments, but only to a point.
Inne kościoły uczą swych członków, aby przestrzegali 10 przykazań, ale tylko do pewnego punktu.
They claim that the fourth commandment, the one that tells us to keep the Sabbath holy, does not apply to Christians anymore or has been changed to Sunday.
Twierdzą, że czwarte przykazanie, to, które mówi nam o święceniu sabatu, nie odnosi się już do chrześcijan lub że zostało zmienione na niedzielę.
They try to support this claim with a handful of misinterpreted Bible verses.
Starają się wspierać swoje stanowisko błędnie rozumowanymi biblijnymi wersetami.
But Jesus made it clear that he did not come to change or abolish any of the Ten Commandments.
Jednakże Jezus wyraził się jasno, iż nie przyszedł, aby zmienić lub unieważnić jakiekolwiek z 10 przykazań.
He said in Matthew chapter 5, verses 17 through 19, "Do not think that I came to destroy the law or the prophets.
W Ewangelii Mateusza 5:17-19 czytamy jego słowa. Nie mniemajcie, że przyszedłem rozwiązać zakon albo proroków.
I did not come to destroy, but to fulfill.
Nie przyszedłem rozwiązać, lecz wypełnić.
For assuredly I say to you, till heaven and earth pass away, one jot or one tittle will by no means pass from the law till all is fulfilled.
Bo zaprawdę powiadam wam, dopóki nie przeminie niebo i ziemia, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z zakonu, aż wszystko to się stanie.
Whoever therefore breaks one of the least of these commandments and teaches men so shall be called least in the kingdom of heaven.
Ktokolwiek by tedy rozwiązał jedno z tych przykazań najmniejszych i nauczałby tak ludzi, najmniejszym będzie nazwany w Królestwie Niebios.
But whoever does and teaches them, he shall be called great in the kingdom of heaven."
A ktokolwiek by czynił i nauczał, ten będzie nazwany wielkim w Królestwie Niebios. Bycie nazwanym najmniejszym w Królestwie Niebios nie oznacza tego, że ci, którzy świadomie łamią Boże przykazania i nauczają innych, aby też tak czynili, będą zajmować jakieś najniższe stanowiska w niebie.
Being called least in the kingdom of heaven doesn't mean that those who intentionally break God's commandments and teach others to do so are going to hold a lower position in heaven or something like that.
Znaczy to tyle, że będą osądzeni jako najmniej warci wejścia do nieba.
It means they will be judged least worthy to enter into heaven.
A przy okazji, jeśli nie znasz 10 przykazań, to możesz przeczytać je w 20 rozdziale Księgi Wyjścia w wersetach 1 po 17.
By the way, if you're not familiar with the Ten Commandments, you can read them in Exodus chapter 20, verses 1 through 17. So if you want to find a good church, find one that teaches people to keep all of the commandments of God, including the fourth commandment, which tells us to keep the seventh-day Sabbath holy.
Zatem, jeśli chcesz znaleźć dobry kościół, szukaj takiego, który naucza przestrzegania wszystkich przykazań Bożych, włączając w to czwarte, które nakazuje święcić siódmy dzień tygodnia jako sabat.
But that's easier said than done, because even among Sabbath-keeping churches, there are numerous denominations.
Jednakże łatwiej to powiedzieć niż zrobić, ponieważ nawet pośród kościołów przestrzegających sabat jest kilka denominacji.
An online post entitled Sabbath Observing Denominations, Sabbath Churches by the 10commandments.org has a directory of Sabbath churches worldwide, which lists 500 Sabbath-keeping churches or denominations in existence today.
W artykule serwisu tencommandments.org zatytułowanym Denominacje przestrzegające sabatu znajdujemy listę kościołów z całego świata, na której jest 500 tych, które święcą sabat, lub też denominacji, które przetrwały do dziś.
In addition, it states, some of the largest Sabbath-keeping churches would be the Seventh-day Baptist, Seventh-day Adventist, Church of God, and the United Church of God.
W dodatku artykuł oświadcza: jednymi z największych kościołów przestrzegających święcenia sabatu są baptyści Dnia Siódmego, Adwentyści Dnia Siódmego, Kościół Boży, Zjednoczony Kościół Boży, jednakże ten ostatni wciąż niepotrzebnie zachowuje dni świąteczne, które zakończone zostały na krzyżu.
But this last one still unnecessarily keeps the feast days that ended at the cross. The Seventh-day Adventist Church understands Bible prophecy better than any other churches I have investigated, but they are attacked by people more fiercely than you can ever imagine.
Kościół Adwentystów Dnia Siódmego rozumie biblijne proroctwa lepiej niż jakikolwiek kościół, który sprawdziłem, ale są też atakowani przez ludzi w sposób bardziej zagorzały niż możecie sobie to wyobrazić.
That's a significant To ważne stwierdzenie, ponieważ pamiętaj, że Księga Objawienia 12:17 mówi: I zawrzał smok lub szatan gniewem, co oznacza, że był rozwścieczony, na niewiastę i odszedł, aby podjąć walkę z resztą jej potomstwa.
Because remember, Revelation chapter 12 verse 17 says the dragon, or Satan, was wroth, which means enraged, with the woman and went to make war with the remnant of her seed. So whatever church God is calling people to be a part of in the end time, you can expect that Satan will be fiercely attacking it.
Zatem jakimkolwiek kościołem jest ten, do którego Bóg wzywa ludzi w czasach ostatecznych, możesz spodziewać się tego, że będzie on zaciekle atakowany przez szatana.
And in terms of the Seventh-day Adventist Church having a good understanding of Bible prophecy, Revelation chapter 12 verse 17 says God's end-time church has the testimony of Jesus Christ.
Odnośnie zaś stwierdzenia, że Kościół Adwentystów Dnia Siódmego posiada dobre zrozumienie biblijnych proroctw, to w Księdze Objawienia 12:17 czytamy, że Boży Kościół czasów końca posiada świadectwo Jezusa Chrystusa.
When you cross-reference that to Revelation chapter 19 verse 10, it says, the testimony of Jesus is the spirit of prophecy.
Odnosząc to do rozdziału 19 i wersetu 10 tej samej księgi czytamy: a świadectwem Jezusa jest duch proroctwa.
The spirit of prophecy is another way of saying the gift of prophecy through the Holy Spirit.
Duch proroctwa to inne określenie na dar proroctwa przez Ducha Świętego.
It is the Holy Spirit who gives believers an understanding of prophecy.
To właśnie Duch Święty daje wierzącym zrozumienie proroctwa.
It's one of the gifts of the Spirit, according to 1 Corinthians chapter 12, verse 10.
Według pierwszego listu do Koryntian 12:10 jest to jeden z darów Ducha. I muszę to wyznać, osobiście nie znalazłem żadnego innego kościoła, który wyjaśnia proroctwa lepiej niż Kościół Adwentystów Dnia Siódmego.
And I must confess, I personally haven't found any other church that explains prophecy better than the Adventist Church.
I jest to właśnie jeden z powodów, dla którego sam stałem się Adwentystą Dnia Siódmego.
And that's one of the reasons why I became a Seventh-day Adventist.
Kiedy przychodzi do biblijnych proroctw, Kościół Adwentystów używa historycznej metody interpretacji znanej jako historycyzm.
When it comes to Bible prophecy, the Adventist Church uses a historic method of interpretation known as historicism.
Historycyzm naucza, że proroctwa Księgi Objawienia trwają poprzez historię tego kościoła i zaczynają się wypełniać od czasów Jana, który spisał Apokalipsę.
Historicism teaches that the prophecies of Revelation span through the history of the church and started being fulfilled in John the Revelator's time.
Księga Objawienia 1:1 wspiera to stanowisko, stwierdzając: Objawienie Jezusa Chrystusa, które dał mu Bóg, aby ukazać sługom swoim to, co ma się stać wkrótce.
Revelation chapter 1 verse 1 supports this, stating, the revelation of Jesus Christ, which God gave him to show his servants things which must shortly take place. This is the same method of prophetic interpretation that was used by the Protestant Reformation.
To ta sama metoda interpretacji proroctw, którą stosowali protestanccy reformatorzy. Niestety wiele dzisiejszych protestanckich kościołów poddało historycyzm na rzecz futuryzmu.
Unfortunately, many Protestant churches today have abandoned historicism for futurism.
Futuryzm naucza, że większość proroctw z Księgi Objawienia wypełni się kiedyś w przyszłości przed powrotem Jezusa Chrystusa.
Futurism teaches that most of the prophecies from the book of Revelation will be fulfilled sometime in the future, just before the return of Jesus Christ. And it's worth noting that the father of futurism was a Jesuit priest by the name of Francisco Ribera.
Warto zauważyć, że ojcem futuryzmu był jezuicki ksiądz Francisco Ribera. Francisco Ribera dostał od Kościoła katolickiego zlecenie stworzenia takiej metody interpretacji proroctw, która byłaby w stanie zwalczyć historycyzm.
Francisco Ribera was commissioned by the Catholic Church to invent a prophetic interpretation that would combat historicism. Because historicism identified the papacy as the Antichrist, and the Catholic Church didn't like that very much.
Historycyzm bowiem interpretował papiestwo jako antychrysta, co niezbyt podobało się Kościołowi katolickiemu.
So Francisco Ribera invented futurism, which most of the Protestant world has now accepted.
Zatem Francisco Ribera stworzył futuryzm, który obecnie przyjęty jest przez znaczną część protestanckiego świata. Przy okazji, jeśli chciałbyś przeczytać naprawdę dobrą książkę wyjaśniającą ten temat, to polecam tytuł napisany przez Steve'a Wohlberga Urojenia czasów końca.
By the way, if you want a really good book explaining all of this in more detail, I highly recommend End Time Delusions by Steve Wohlberg. I'll leave a link to it in the video description.
Zostawię do niej link w opisie filmu.
It's one of my favorite books about Bible prophecy.
To jedna z moich ulubionych książek o biblijnych proroctwach.
And before I continue, I might as well tell you, I think the Seventh-day Adventist Church is God's true church for the end time.
Zanim będę kontynuował, chciałbym powiedzieć, że myślę, iż Kościół Adwentystów Dnia Siódmego jest prawdziwym Bożym Kościołem czasów końca.
But I'm not done yet.
Ale to jeszcze nie wszystko.
There's one more characteristic that really sets the Adventist Church apart from other churches, even Sabbath-keeping churches.
Jest jeszcze jedna cecha, która działa na korzyść Kościoła Adwentystów w porównaniu z innymi, nawet tymi zachowującymi sabat.
And that is, it preaches the three angels' messages of Revelation chapter 14.
Mianowicie chodzi o głoszenie poselstwa trójanielskiego z 14 rozdziału Księgi Objawienia.
Księga Objawienia 14:14 symbolicznie ukazuje drugie przyjście Jezusa Chrystusa.
Revelation chapter 14, verse 14 symbolically illustrates the second coming of Jesus Christ. It says, "Then I looked, and behold, a white cloud, and on the cloud sat one like the Son of Man, having on his head a golden crown, and in his hand a sharp sickle."
Czytamy: I widziałem, a oto biały obłok, a na obłoku siedział ktoś podobny do Syna Człowieczego, mający na głowie swojej złotą koronę, a w ręku swym ostry sierp.
The Son of Man is a title that Jesus frequently used for himself, and a few verses in the Bible describe Jesus as coming on the clouds of heaven at his second coming.
Syn Boży jest tytułem, którego często używał wobec siebie sam Jezus Chrystus. Także kilka biblijnych wersetów opisuje Jezusa przychodzącego z nieba na obłokach podczas swego powrotu.
For example, Revelation chapter 1 verse 7 says, "Behold, he is coming with clouds, and every eye will see him."
Dla przykładu Księga Objawienia 1:7. Oto przychodzi wśród obłoków i ujrzy go wszelkie oko.
He is pictured as having a golden crown because he is the King of heaven and his time to reign has come.
Przedstawiony jest jako mający na głowie złotą koronę, ponieważ jest on królem niebios i nadszedł czas jego rządów.
And he is pictured with a sickle in his hand to gather the harvest of his saints to take them to heaven.
Zaś sierp w jego ręce służy do zebrania swoich świętych i wzięcia ich ze sobą do nieba.
Right before this event, that is, the second coming of Jesus, verses 6 through 12 mention the three angels' messages that get preached to the world.
Zaraz przed tym wydarzeniem, jakim jest drugie przyjście Jezusa, wersety od 6 po 12 rozdziału 14 wspominają o poselstwie trójanielskim głoszonym dla świata.
Some aspects of these messages include the everlasting gospel, true worship, God's judgment, the fall of Babylon, and the mark of the beast.
Pewne aspekty tego poselstwa dotyczą wiecznej Ewangelii, prawdziwego oddawania czci, Bożego Sądu, upadku Babilonu i znamienia bestii.
No other denomination, aside from the Seventh-day Adventist Church, emphasizes the three angels' messages today.
Żadna z dzisiejszych denominacji poza Kościołem Adwentystów Dnia Siódmego nie podkreśla poselstwa trójanielskiego. Jest to misją Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego, aby głosić trójanielskie poselstwo dla świata, zanim powróci Jezus Chrystus.
It is the mission of the Seventh-day Adventist Church to preach the three angels' messages to the world before the second coming of Jesus Christ. If this intrigues you and you would like to find a Seventh-day Adventist church near you, I would like to help you with that.
Jeśli zainteresowałeś się tematem i chciałbyś znaleźć pobliski Kościół Adwentystów Dnia Siódmego, to z chęcią Ci w tym pomogę.
Please DM me on Instagram and tell me your location and let me know that you would like me to help you find a church.
Znajdź mnie na Instagramie i daj znać, że chciałbyś, abym pomógł Ci znaleźć kościół.
You can find a link to my Instagram account in the video description.
Link do mojego profilu Instagram znajdziesz w opisie tego filmu. Jeśli jednak chciałbyś napisać maila, to wyślij mi wiadomość pod bibleflockbox@gmail.com.
If that doesn't work for you, please email me at bibleflockbox@gmail.com. Or you can simply use Google Maps.
Możesz też użyć Google Maps.
Many Seventh-day Adventist churches are registered on Google Maps, and if you live in a big city, you may be able to find one within walking distance or a short drive from your home.
Wiele kościołów Adwentystów Dnia Siódmego jest tam zarejestrowanych i jeśli mieszkasz w dużym mieście, to możliwe, że znajdziesz któryś w bliskiej odległości.
It would probably be a good idea to make contact with the church by calling them to make sure the location is still valid though, and that they will have service when you plan on attending.
Na pewno dobrym pomysłem byłoby nawiązanie z kościołem kontaktu telefonicznego, aby potwierdzić, że adres jest nadal aktualny i że nabożeństwo odbędzie się w terminie, w którym masz zamiar się zjawić.
God has always had a particular church that he has called people into.
Bóg od zawsze miał swój szczególny kościół, do którego wzywał ludzi. W okresie wczesnotestamentowym znalezienie tego właściwego kościoła nie było tak trudne jak dziś, bo był tylko taki jeden.
In early New Testament times, it wasn't as confusing as today to find a good church because there was initially only one church to choose from. However, today there are thousands of denominations and churches who claim to be God's church and who try to convince people to join them.
Dziś jednak na świecie są tysiące denominacji i kościołów, z których każdy twierdzi, że jest wybranym kościołem Bożym i stara się przekonać ludzi do przyłączenia się.
In addition, these churches have a wide variety of beliefs, which can make it confusing for some people to find which one is the best church to join.
W dodatku kościoły te oferują cały szereg wierzeń, co może być dezorientujące dla ludzi pragnących odnaleźć ten jeden właściwy. Na szczęście Biblia daje nam kilka wskazówek, by pomóc w odnalezieniu Bożego Kościoła w naszych czasach.
Fortunately, the Bible gives us several guidelines to help us identify God's church today. God's church is described as a commandment-keeping church that has a good understanding of prophecy and makes it their goal to preach the three angels' messages to the world.
Opisany jest on jako ten, który zachowuje przykazania, ma dobre zrozumienie biblijnych proroctw i za główny cel postawił sobie głoszenie światu poselstwa trójanielskiego.
Jest tylko jedna denominacja, która spełnia te kryteria i jest to Kościół Adwentystów Dnia Siódmego.
There's really only one denomination that does that today, and that's the Seventh-day Adventist Church. Personally, I became a Seventh-day Adventist about 16 years ago after learning about the doctrines of the church.
Osobiście sam zostałem adwentystą Dnia Siódmego około 16 lat temu, po tym jak zapoznałem się z doktrynami tego kościoła.
The teachings of the Adventist Church are very biblical, and at the time, I was looking for a church that faithfully taught God's Word.
Nauki Kościoła Adwentystów są bardzo biblijne, a w tamtym czasie szukałem kościoła, który wiernie nauczał Słowa Bożego. Jeśli jesteś adwentystą, to w sekcji komentarzy możesz dać mi znać, w jaki sposób Jezus doprowadził cię do Kościoła Adwentystów.
If you're an Adventist, let me know how Jesus led you to the Adventist Church in the comments section. Your message can inspire those thinking about checking out the Adventist Church, and I would like to read your story as well.
Twoja wiadomość może zainspirować innych, a i ja chętnie przeczytam Twoją historię.
Don't forget to subscribe to my channel if you're new and click the bell, then click all in the menu that appears, and make sure notifications are turned on in your YouTube app on your mobile device so you don't miss any of my future uploads.
Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i kliknąć dzwoneczek, po czym wybrać opcję Wszystko z menu, które się pojawi. Upewnij się też, że aplikacja YouTube w Twoim urządzeniu ma włączone powiadomienia, tak abyś nie przegapił moich przyszłych nowych filmów. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej na temat trójanielskiego poselstwa z 14 rozdziału Księgi Objawienia, kliknij w ekran, aby zobaczyć mój inny film zatytułowany Ostatnie Boże Ostrzeżenie dla świata.
Click on the screen to watch my video entitled God's Final Warning to the World if you would like to learn more about the three angels' messages of Revelation chapter 14.
Daj łapkę w górę i udostępnij.
Feel free to like and share this video if you enjoyed it. Thank you for watching, and God bless you.
Dziękuję za obejrzenie. Niech Bóg Cię błogosławi.